Na pewno słyszeliście, oglądając jakieś wiadomości czy czytając jakieś newsy, że o, tam policjanci musieli przełamać bierny opór, czy ktoś stosował czynny opór wobec policjantów. No właśnie, czym się różni bierny opór od czynnego oporu, bo ta różnica wcale nie jest taka oczywista. Bierny opór jest wtedy, kiedy po prostu nie robimy nic. Na przykład położymy się na jezdni, staniemy w drzwiach, nie będziemy wykonywać poleceń policjanta i po prostu będziemy stali. Ale czy na przykład biernym oporem jest to, że złapiemy się barierki i nie pozwolimy, nie chcemy się puścić, a policja nas będzie odciągać? No według opinii prawnej KGP to już jest czynny opór. Czynnym oporem właśnie będzie takie trzymanie się barierki, będzie wymachywanie rękami, jakieś próbowanie odepchnięcia policjanta. No nie mówię o jakimś kopaniu, bo to już może być jakiś zamach na zdrowie, ale odpychanie, używanie po prostu jakoś <laughs> swoich kończyn będzie czynnym oporem, złapanie się barierki będzie czynnym oporem, ale taka totalna bierność, położenie się na ulicy, tak jak czasami protestujący, jest już oporem biernym. Trzymajcie się i hej.